O.
Sami nie wiemy, co tam będzie.
Sami nie wiemy, co będzie, bo słuchajcie, przyszedł Harley, kupiliśmy go na podstawie w zasadzie, nie wiem, jednego zdjęcia, bo była dobra cena. Była dobra cena. No i nie można, jak jest dobra cena, to nie można za dużo dopytywać. <laughs> Okazało się, że to sprzedawała pani chyba po śmierci swojego męża, więc nie wiem, nie ogarniała też techniki. I kolega, który tam w Stanach, mieszka, no dostał, jakby dowiedział się o sprzedaży tego motocykla. To jest Harley-Davidson CVO.
Jest kluczyk.
Jest kluczyk. I takich motocykli wyszło tylko 800, nie? Jakoś tak.
No, tych chyba trochę więcej.
Tak?
1250 wydaje mi się.
Aha. No to tam...
Sztuk wyszło, a one wychodziły w trzech kolorach, czyli wychodził zielony, wychodził niebieski i wychodził żółty.
Ja tu widzę, że chyba nie ma jakiejś śruby. Tu nie powinna być śruba chyba ściskająca. No, ciekawy jestem.
Nie wiem, trzeba by porównać z innym, poczekaj.
To może go wyjmiemy w ogóle... Może go wyjmiemy na dwór.
Nie, a nie, no tak, powinna być śruba rzeczywiście.
Jest tutaj? No, jest.
Powinna być śruba od tamtej strony w tą.
No. Na zdjęciu widziałem, że ten, bo dostaliśmy jakby jedno zdjęcie, dopytywaliśmy, bo nie było widać właśnie, o zobacz, już widać, że lampa jest, nie jest, powinna być niebieska,
Nieoryginalna, tak. Powinna być w te płomienie takie i te płomienie też są taką techniką robioną.
ale prosiliśmy kolegę, <laughs> żeby podesłał zdjęcia, to wysłał nam po prostu model CVO, nie? Inne zdjęcie, tak, innego motocykla, tylko że ten model, nie?
Wysłał zdjęcie innego motocykla.
No ale dobra, no zapłaciliśmy, bo to wiadomo, płaci się, trzeba zapłacić całość w ciemno, jak jeszcze motocykl jest w Stanach, ktoś to odbiera, trzeba mieć zaufanie, trzeba być w wiarę w dobrych ludzi, że nikt nas nie oszuka i jakieś mieć taką pewność, bo no znam też przypadki, że wysyłali chłopaki kasę i później sprawdzali adres, gdzie jest, nie wiem, numer konta czy coś, a tam jakiś adres parkingu <laughs> w Arizonie.
I nie wracała. Generalnie to jest obarczone ryzykiem, bo nawet jeżeli ten importer jest uczciwym człowiekiem, to jeszcze po drodze może być masa niespodzianek, no bo tak, ten motocykl będzie transportowany po Stanach. Tam się może coś stać, tak? I ciężko później dojść do tego, kto to uszkodził i kto płaci ubezpieczenie, tak?
Tak.
I kto za to ma odpowiadać. Potem będzie załadowany do kontenera, potem będzie rozładowany z tego kontenera gdzieś, nie wiem, w Niemczech, albo w Rotterdamie, albo w Polsce. Ten był chyba w Rotterdamie, tak? Z tego co pamiętam.
Tak, no.
Tam znowu może być uszkodzony i nikt za to nie poniesie odpowiedzialności. Ja nie słyszałem, że ktokolwiek wyrwał jakąś kasę za uszkodzenie, nie wiem, bo oni przecież ładują te motocykle na widlaki, przewożą to widlakami.
Samochody to już na pewno na widlakach jeżdżą. Mają to w dupie generalnie.
No.
Tam się przewalają tysiące tych sprzętów i po prostu no, ciężko później dojść do tego, kto to uszkodził, więc to jest kolejny element ryzyka.
No. No.
I na koniec ten motocykl jak przychodzi, to czasem się zdarza bonus w takiej postaci, że wychodzi to taniej niż by się kupiło w Polsce, a czasem się zdarza ząg i teraz zobaczymy.
Czasami się zdarza ząg taki jak z Hammerem, że nas wyszedł już więcej, nie? Bo to z Dubaju kolega się okazuje, że no nie jest zbyt uczciwy i troszeczkę koloryzuje zdjęcia, a też się wysyła tam kasę w ciemno, więc...
Jest mistrzem absolutnym fotografii. Jest po prostu robi piękne zdjęcia, to jest artysta fotografik wysokiej klasy. <laughs>
<laughs> A może kiedyś ktoś przyjedzie. A, już widzę kolejny ząg tutaj, patrz. To jest chyba odgięte, nie?
Nie, to chyba tak ma być fabrycznie.
Nie? A nie powinno być tak?
Nie, wydaje mi się, że tak powinno być fabrycznie.
No nie wiem, chyba nie. A czekaj, zobaczymy, bo mamy drugiego CVO. Inny model, ale tu jest, wiesz, widzisz? Odgięte tam jest, no.
Okej. No, nie.
O, i teraz można sobie spokojnie.
I lampy szkoda, bo będzie ciężko taką lampę dokupić w oryginale.
Nie no, lampa, wiesz, zostanie taka. Tylko że widzisz, że to... Tak, tutaj gdzieś, aha, on się gdzieś tu wywrócił chyba, albo coś przy transporcie. Niestety nawet nie ma jak za bardzo porównać ze zdjęciami, bo nie mieliśmy zdjęć, no.
Bo nie mieliśmy zdjęć. Tak właściwie to ten zakup jest wyjątkowy, bo zazwyczaj masz chociaż zdjęcia tego, co kupujesz, a tutaj nawet nie mieliśmy zdjęć tego, co kupujemy.
No. Czekaj, jeszcze go przestawimy.
Teraz
Się przydał jeszcze nożyk, żeby odpakować nasz prezent.
no
O, tutaj sobie leci live.
widać, że jakiś głęboko wierzący chrześcijanin tym jeździ.
Masz noża?
Mamy nożyk.
Zobaczymy, co tu skrywa ten stretch.
Czy generalnie mi się ten model motocykla zarąbiście podobał. Ja pamiętam, jak miałem Camaro i chciałem zamienić na jakiś motocykl. Koleś mi zaproponował ten model dokładnie w zielonej wersji. Ja myślałem, że to w ogóle jest jakaś chamska propozycja. A się okazuje, że to była super propozycja. Powinienem był się zamienić i jeszcze gościa w dupę pocałować.
<laughs>
Bo te motocykle nawet do stówy dochodzą, jak są w pełnym oryginale w super stanie. A ja wtedy za to Camaro chciałem chyba 65 tysięcy, to trzeba było się zamieniać i nie dyskutować.
No. Czekaj, tu co tu jest? Aha, to jest shipping.
No to tak.
Shipping, shipping. Dobra, obecnie to no ciekawy jestem, jak to wszystko się tutaj będzie prezentowało. Aha, tu jeszcze.
Ciekawe, czy odpali w ogóle. Chcesz zobaczyć nowy nabytek? Zobaczymy, co to jest. No to jest zawsze wielka, wielka niespodzianka, co przyjdzie, co trzeba będzie zrobić. No ale no niestety, takie są prawa. Ale to jest jakiś, wiesz, taki kawałek zawsze niewiadomej, nie? Trochę hazardu.
Trochę hazardu.
<laughs> Jak wtedy. O.
Ale te modele są bardzo poszukiwane i generalnie one już mają skandaliczne ceny, jeżeli chodzi o Neptuny.
No bo dużo ich, dużo zbiera, bo są też, no, może przeciętnemu...
Tak, one są już raczej kolekcjonerskie.
Tak, jak ktoś ma jeden motocykl, to może na to nie zwraca uwagi, ale są osoby, które mają na przykład kolekcję, nie? I chcą mieć na przykład we wszystkich kolorach, tak? My mamy jednego czerwonego, teraz będzie niebieski, ale jeszcze jest pomarańczowy i zielony i żółty chyba, nie?
Zielony, żółty, pomarańczowy chyba był, ale nie wiem, czy czerwony był.
No a czy tamten mamy czerwony?
A on jest w innym lakierowaniu trochę.
On jest taki czerwono coś.
On nie jest w płomienie, tak, to jest trochę inny. Ja mówię o tych, które były lakierowane w płomienie. No i dobra. O.
To, czekaj, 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 już patrzę.
Ząb z fotelem.
No ten fotel ja tam widziałem, że coś... O, ale tu jest, patrz, jaki widziałeś ten metaliczny ten lakier?
Tak, bo to wygląda, ja nie wiem, jak oni to robią, ale to wygląda, jakby to było obrabiane najpierw jakoś maszynowo, nie? Tak jakby było szlifowane, a później na to lakier bezbarwny jest kładziony.
Aha. Aha. Tu jest ząg. Custom Vehicle. A, widzisz, bo ma CVO.
To jest oryginalna kanapa CVO.
Aha, oryginalna, ale widzisz, tutaj coś się...
I ona też jest w takie płomienie.
A może ktoś to obszyje, nie?
To by trzeba było do obszycia też, bo to szkoda chyba wymieniać.
Dajcie znać, czy ktoś się ten... Czy ktoś jest taki może tutaj wśród widzów? Aha, i tutaj jest... No, klakson taki, nie wiem, czy on taki był, czy nie. Zaraz zobaczymy, czy on się przekręca. O! 17 tysięcy mil ma. Więc jest mały przebieg. To jest też motocykle, które kupujemy, staramy się, żeby nie miały większych przebiegów. O, i tu jest Custom Vehicle Operation. <laughs>
CVO to jest jednak kompletnie inna klasa motocykla. Ja tego, dopóki nie zobaczyłem CVO, nie dotknąłem.
O, tutaj też nie wiem, czy to jest widać. No ten pierwszy, który kupiłem, nie?
No, zrobił wrażenie.
Się okazało.
Ja myślałem, że to jest trochę lepszy Harley, a to jest jednak całkiem inny motocykl.
Szybę ściągniemy chyba, nie?
Nie, szyba wiocha, no.
To też tego Niemca w kasku.
Nie, to jest, ale ktoś miał pomysł, ja pierniczę. Sam kształt lampy jest mniej więcej taki, jak powinien.
No. Tu jaki korek, zobacz, jest do oleju.
Ma olej.
Chyba, czekaj. <laughs>
<laughs> To już coś.
A, tutaj jest paliwo takie. Jak się paliwo odkręca?
Ty, no ja właśnie ostatnio miałem kłopot z otwarciem tego korka. Przekręcasz to jakoś. Maciek ma u siebie w Road Kingu coś takiego, chciałem zatankować po paradzie i mnie pokonało na stacji.
A, jest, faktycznie. Jest, nawet paliwo amerykańskie.
I patrz, i tutaj jest wyświetlony stan paliwa.
Aha, wskaźnik.
Co on pełny jest?
No?
Ja pierniczę.
Ty, to się nie zdarza. To się naprawdę, to nie sprzedawał handlarz, tylko prywatna osoba, więc...
Ale to aż dziwne, że nie spuścili tego paliwa na transport.
Czekaj, i tu jest ten. Medalion.
Krzyżyk. I tam jest cytat ze świętego Piotra chyba.
Gdzie?
Tutaj jest naklejka.
Aha, tutaj nie.
Widzisz? Tutaj masz naklejkę.
No on...
Święty Piotr 3:9.
Gdzie? To tu jest, czy nie?
Nikt nie zostaje z tyłu. Fate Riders.com.
Aha, czekaj, a tu jeszcze coś jest? Nie, tutaj nic nie ma. No dobra, słuchajcie, próbujemy
Tam powinno być 10 tysięcy dolarów.
odpalić.
Ja pierniczę! O ja pierniczę!
Ale czaty! Ja byłem pewny, że akumulator. Idę, zakładam mojego orzecha i zobaczymy, przejadę się kawałek. Zobaczymy. Ty, jedzie! Ło!
No, daje radę.
Zobacz, sygnał jest jakiś dziwny, ta trąbka jest dziwna.
Daje radę. A czekaj, właśnie jak to...
Ona nie trąbi, ale to wygląda tak, jakby tam była pompka elektryczna, która, widzisz?
No.
Bo on ma tak jakby, on chyba dwutonowy był.
Oj, może się coś...
I może się coś spuściło, może się go da naprawić.
Nie, no jeździ spoko.
Hamuje?
Hamuje. Czekaj.
Tak patrzę na kierunkowskazy z przodu i te wkłady kierunkowskazów są chyba nieoryginalne. Ten jest zresztą stłuczony, widzisz?
Ty, a właśnie, a ja foba nie wziąłem ze sobą, dobrze mi gdzieś nie zgasł.
Foba nie wziąłeś? Ja mam foba.
Aha.
Trzeba go przyczepić od razu.
No.
I ta kanapa jest do renowacji. Nie co, on wychodzi, że takich zonków to co? Ta lampa jest zonkiem, ta kanapa.
No, tamta jedna rzecz ten, no ale to takie pierdółki w sumie, nie?
Tak to jest do doczyszczenia, no ewentualnie ten kierunkowskaz jest, widzisz, tu jest stłuczony.
Gdzie?
Tu jest stłuczony ten kierunkowskaz i do wymiany same te pokrywki do wymiany.
Aha, ale to jest tylko sama ta... Sama pokrywka. No, ja mam takie czarne, więc można dać właśnie tak jak tu z tyłu, nie? Że są ciemne.
Kierunkowskazy są oryginalne, nie? To jest ciekawe, że są oryginalne, a z tyłu są pokrywki wymienione na nieoryginalne.
Ale super.
Patrz, coś...
Ale myślisz, że go zostawiamy, czy go będziemy sprzedawać?
Nie wiem. Trzeba by się nacieszyć trochę, nie?
No.
Mi się zawsze marzył ten zielony.
Może się trafi kiedyś zielony, no.
Ten zielony mi się podobał bardzo. Żałuję, że tak strasznie, że nie zamieniłem się wtedy.
Ale patrz, orzech pasuje.
A ten, który był po Garym, lekko uszkodzony, to on był z przód lekko uszkodzony, tam lampa i tak dalej, to około 80 tysięcy, z tego co słyszałem, miał kosztować uszkodzony.
Aha. Aha.
Czyli na gotowo by wyszedł z 9 dych.
No tak. Czyli tego moglibyśmy za 7 dych sprzedać.
No, w takim stanie jak stoi.
No.
Nie? Jak stoi. A tak naprawdę co? Zrobimy mu kanapę, zrobimy mu te kierunkowskazy, no i z tą lampą, kurczę, ale ja patrzyłem już na te lampy.
Nie, no lampa mi się ten. Lampa jest okej według dla mnie.
Nie, tego hitlerowca trzeba zdjąć, bo to jest masakra.
To może... Nie wiem.
Jak hitlerowiec zostanie, to trzeba będzie ten lisią kitę doczepić jeszcze.
No to fajnie lisieki ten.
<laughs> A lisia kita, nie?
Wysoko ta no. Nie, no nawet pozycja jest trochę jeszcze inna, widzisz, bo tu jest inna kierownica niż w tamtym pomarańczowym, jest dla mnie chyba wygodniejsza. Ale jaki on jest tu w ogóle szeroki, widzisz? Jaki jest szeroki tył, nie?
No i szerokie to koło ma.
Jaki tu jest rozmiar?
Ta opona to już tak trochę...
Ale jest oryginał Harley-Davidson 240 na 40.
Myślę, że o wymianie opony...
04.19, 2019, no to.
To jest od nowości ta opona.
To jest rok 2019? Nie.
Nie, on starszy jest jakoś.
Nie. No.
On jest chyba 16.
No, przypaliłeś się?
Tak, po prostu drugi raz się przypaliłem.
Znowu? Ty, ale że on odpalił, nie? Stał tu tyle czasu i...
To jest niesamowite, przecież on stał z transportem i tak dalej, to nie wiem, ponad pół roku na pewno.
No. No. Ty, i 2009 rok to jest.
2009. Okej. Ma mały przebieg, bardzo.
Ale jest, wiesz, no to super to jest, że jest w oryginalnym lakierze, nie? Nie jest przemalowywany, bo
O. Nie, nie, to cały jego urok ten lakier.
ten lakier jest petarda. No, robi wrażenie.
Bramę otwórz.
No.
No dobra.
Przyjeżdżaj tu, Wojtek, i nie marudź. My tu mamy dzisiaj odcinek akurat, bo przyjechał nowy CVO.
Ani trochę.
Robiliśmy jazdy testowe. A tu jest, ja wczoraj jeździłem tym moim też CVO. On jest taki czerwony, no. Czerwony, nie pomarańczowy, tylko że to jest taki metalik, ale powiem wam, że super, tylko tutaj są dla mnie podnóżki. Musiałbym jakieś, nie wiem, chyba nowe sety, żeby to do przodu przyjść. Jakby ktoś miał coś takiego na przykład na Łodzi albo na Poznaniu, to albo w ogóle macie coś takiego, żeby to przerzucić do przodu, to napiszcie, może bym coś takiego zakupił, bo jakbym miał tutaj do przodu nogi, to już byłoby w ogóle rewelacja. A, tutaj sobie założyłem coś takiego i jak włączam prądy, daję tu, to mamy od razu stan naładowania akumulatora. A ja dzisiaj piątek właśnie, Wojtek mówi, że będzie padało, ale myślę, że będzie super pogoda. O! Czekaj, jest driving?
Nie odblokowałem jeszcze.
Aj, no panie, jak nie odblokowałeś?
Bo muszę odblokować.
O! Jest Wojtek. Gdzie się wywróciłeś nim?
No.
Co?
Na piach mi zszedł.
Panie, dlatego gmole trzeba.
No.
Ale tu jest wysoka kierownica, taka była?
Była.
Dobra, gdzie ty jedziesz? A, no zawraca. Ty, no ale ten fajny kościotrup. Tak będziesz jeździł z tobą?
Szukałem taś tak.
Trzeci pasażer ten Nostromo, czy jak to było?
Tak. Nie, no. Obok go tam zamontuję i...
O, dawaj tu, dawaj! <laughs> Mirek pojechał. Gdzie? Mirek!
Mirek pojechał do hurtowni piwa, o, może zawróci, czekaj, zawróci czy nie?
Walnia.
Czy pojechał?
Nie, pojechał. Mówił ostatnio, że plan napięty, nawet nie ma czasu do domu jechać.
No to kanalia.
Ty, ale on jest taki zakurzony cały. Nie wiem, może bym go trochę posprzątał.
Ty, no tego pewnie, że jak go chcesz sprzedać, to wypadałoby ten.
On stał w garażu cały czas. Co?
No dobrze, że to można tu przykleić i podciągnąć, nie? Teoretycznie, no.
Tak, to się nic nie dzieje. Poza tym powiem ci, że to nawet fajnie wygląda, taka rana wojenna.
Patyna to już jest.
Taka patyna, kuźwa, no widać, że leżał gościu, nie jest kurwa niedzielnym kierowcą.
<laughs> No tak.
Masz jakąś szmatkę?
Tego nie będzie widać na kurzu, na tym.
Nie?
I co, on jest zarejestrowany, jeżdżony, jeździ, pali.
Tak. Ja w niego 16 tysięcy w tamtym roku za niego włożyłem w naprawę.
I on jest do kupienia, słuchajcie, jest motocykl. Aha, myślałem, że chcesz sprzedać za 16.
8,5 tysiąca robocizna.
<laughs> O.
16 koła włożyłem w niego w tamtym roku.
Ty, ale to powinno być tak, że tutaj, o, że tak masz.
Ale ja jestem, wiesz.
No ale to tak wtedy wysoko i masz dwie, trzy pacha, bo to tak masz za bardzo przy sobie, to się niewygodnie prowadzi, nie?
Ale to. Tak, to zależy, jak to sobie dopasuje. To jest proste, regulacja jest prosta.
No.
Ja sobie akurat tak dopasowałem, bo mi się tak podoba.
No tak, tak. No, ja jestem, widzisz, wysoki, to ja muszę mieć od razu i tak najlepiej do przodu jeszcze.
Nie, no tak, on może być.
<laughs> Na narciarza.
Nie, on jest taki wygodny, bo jest taki niski i siedzisz jak na taborecie, ale to jest taki mieszczuch, bym powiedział. No teraz to on. Powiedziałbym, że to jest mieszczuch.
No widzisz, tutaj są to sety do przodu, żeby przerzucić sobie, nie?
Nie, no jak najbardziej.
Ale nie było ich.
Czego?
Nie było tych nie, no przerzucenia.
Dłoni? Były, nie było. To znaczy nie dał mi, wiesz, bo one były, ale ten gościu nie dał. Cześć, przejadę, bo łysy tu się tarmosi. A którym ty jedziesz tym?
Tym jadę, no.
O.
Zrobiłem sobie na tą nawigację. Podpiąłem. To dawaj też, czy co, czy nie jedziesz, mówisz w ostatnim. Bo jak się sprzeda zaraz, ktoś zadzwoni, to powiedz mi, i za ile on teraz ma pójść. Który to jest rok?
2.6 na wtrysku. 1 5, 8, 4 pojemność.
Mhm.
No i tyle z bajerów. Sześciobiegowa skrzynia biegów.
Aha. Six Speed. I jeździ. Czyli a co w nim zrobiłeś? Tutaj coś silnik, tak?
Ja uszczelniałem silnik, wymienione są no, wszystkie takie rzeczy eksploatacyjne.
Aha, 27 800 mil.
Nie, to musiałbym te wszystkie faktury, to mogę dać do wglądu.
No to sporo w niego
Łożyska, hamulce.
Sporo tu wsadziłeś.
No sporo właśnie, ale to też, jakbym wiedział, że na tyle będzie, to bym w życiu to nie pierdolił, ale ten gościu taki kurwa głupi.
<laughs>
No w życiu bym się.
To tak jak Łysy lubi, on lubi też kupować, później zrobi remont za 30 koła i sprzeda za 25.
Słuchaj,
<laughs>
Nie, on jest dla mnie za ciężki. Nowa opona, nowiutka. Jedna, druga. No kurde.
I 33 koła mówiłeś wcześniej mi chyba, tak?
No tak myślałem za tyle go wystawić, tak.
No.
Za ile?
33.
33.
Ale wiesz, ja...
Siadaj łysy, zobacz jakbyś wyglądał, to też myślę, że
Wiesz, ja się już raz przymierzałem, ale kupiłem busa.
wyższa kierownica, znaczy
O Jezu, nie, co ty?
do tyłu. Nie, bo kierownicę musiałbyś mieć też do tyłu, znaczy do tyłu, do góry, nie?
No. Do góry. Do góry.
No, ja tak lubię, sobie jadę jak rowerem. No ale to jest właśnie...
Nie, no to wiesz, no.
Łysy jest wysoki, 2 metry.
Łysy, to jest właśnie motor dla nas.
2,5.
Dla takich z metra ciętych i on naprawdę jest wygodny.
No. Tak, tak. Nie, no kierownica musiałaby być gdzieś tutaj.
No tak, no ale to...
I powiem ci, że no ale na dłuższą jazdę, kurde, ręce do góry.
To może się zamienisz z takiej tej cienkiej.
On jest wygodny.
Co? Mówisz, że
Zobacz, usiądź na moim.
To jest w ogóle nie do stwierdzenia, jak jesteś na tym, bo tu masz inną taką pozycję, bardziej nachyloną, a tam możesz sobie jechać jak na rowerze.
No.
wyprostowany.
Trzymasz w ten sposób rączki i se jedziesz.
To też gdzieś tam ktoś opowiadał w webie, że ma swoje plusy, nie?
Plusy dodatnie i plusy ujemne to są, pamiętaj.
Dokładnie. Te kierownice... No miałem tego drugiego, co miał taką kierownicę zwykłą. Mi się tu podoba, bo ja tak o sobie, wiesz, te ręce tutaj tak spoczywają luźno. Albo możesz mieć tak.
No ale wtedy wiesz, trochę spięty jedziesz, nie?
No tu spiętym nie da rady, bo tu kurwa
A tutaj wyprostowany.
I tu jest wysoka kiera, no.
zdmuchuje cię. Tutaj jest w ogóle, wiesz, 50-60 mil na godzinę to już jest...
Chyba że tak jak Cyco, pamiętam w którymś, pamiętasz? Z Łeby, jak przymierzył się?
No, miał taki też. No, no to tak na Jezusa. Wtedy jesteś na...
I po 100 kilometrach na
Ale...
Jesteś...
busa trzeba było go.
Skręcić w tym...
Wojtek, ty jesteś wierzący, powinieneś mieć właśnie, wiesz, Jesus Christ.
O!
No, on nie jeździł Harley'em, kurwa.
<laughs> Jak to nie? Jezus jeździł Harley'em właśnie.
Tak?
No pewnie, że tak. <laughs>
Kurde, niedowiarek. Wojtek niedowiarek jest.
Ja chyba jestem
No.
To tak trochę nie bardzo.
niedowiarek, wiesz.
Ale co, jedziesz? W deszczu lubisz jeździć?
Wiesz, nie gadaj pierdół.
Nie, no ile razy rowerem wracałem?
Ale co ty, rowerem to jest inna...
Deszcz leje. No ale nie o to chodzi, ale deszczyk to tylko wiesz, strumień po włosach, ściągasz wtedy kask, <laughs> myjesz głowę,
Ile?
<laughs>
szampon w saszetkach Wojtek dał ci.
Dobra, co, pijemy kawę i ten. I co, zostawiasz go tutaj? Czy nie?
No właśnie nie wiem, czy go teraz zostawić.
Aha, czy chcesz jeszcze jeździć? No to...
Znaczy jeździć, nie, no już nie wiem. Jak dzisiaj jedziemy?
Śnieg już spadł pierwszy. No dzisiaj ja bym ten, no ja jadę na pewno, bo ja już się napaliłem, jeszcze live'a będę robił.
Mhm.
Tylko nie wiem, jak będzie padać, to telefon mi zamokry. Musiałbym mieć taki kondonek, kapturka.
A nie kupiłeś?
Co?
Miałeś kiedyś coś takiego.
Na telefon?
Tak.
Nie.
Gdzieś coś chyba że to była ta.
Ale faktycznie, jakby prezerwatywę założył.
A ty to masz na sprzedaż też?
O.
Nie, nie, tego nie.
Nie.
Teraz muszę też do przodu dać, super jeździ. Teraz przyszedł, zobacz, wczoraj czy przedwczoraj żeśmy rozpakowali takiego niebieskiego Springera.
No ładnie.
Springer, czyli widzisz, masz to zawieszenie tak jak w starych Harley'ach.
No. To
Tu jest tylko kanapa do regeneracji.
No. A co myślisz o cenie tamtego? Bo wiesz, ja nie wiem, jak to stoi. Znaczy nie, normalnie, no.
Nie, no myślę, że tak spoko jest, no. Nie wiem.
Ale
<laughs>
Kurde, dziesiąty.
bo to ma stare.
Ma 90%. Co stare?
Bo tutaj ten błotnik taki to jest, był...
Takie kaczki, ale to jest całkiem, wiesz, to jest model taki.
On jest tak zrobiony.
On jest, tych chyba było tylko 800 sztuk.
Ale wiesz, ta kaczka tutaj to była w modelu, to była w Dajnie przed 2006 rokiem.
No. Takim... Ale to jest, wiesz, to jest inny w ogóle model taki.
Aha. No tak.
One mają dosyć wysokie ceny, bo to takiego trzeba, nawet do 100 koła dochodzą.
O.
No. Poleciał! Poleciał, jak dzik. No, motocykl jest do sprzedania, więc jakby ktoś chciał, to pisać śmiało. No i co? My się szykujemy na Poznań. Będzie biżuteria do kupienia. Weź może trochę tych naklejek też sokołów.
Właśnie.
Zrobimy jakąś promocję. Ja dałem teraz też na stronie, że sokoły i junaki są po 10 zł, wiesz?
A, tak. Tak.
Za dychę taki cały zestaw naklejek.
To też wezmę, bo kto wie, czy się nie będą pytać, nie?
O. I jeszcze są Weba, no. I są nowe naszywki Ozzy Osbourne na plecy. Fajne. No, a tu koledze z Połkiemu wyślemy te blachy, będą na sklepie do kupienia. Różne Harley'a, ale tu są te, o. To jest super fajne. Limitowana edycja z lat 90. blaszki. One też będą. A, czekaj. A tu wam, nie wiem, czy ja wam pokazywałem to, że to się świeci? Już nie pamiętam, co wam wczoraj pokazywałem, ale tu sobie obsadziłem właśnie te blachy. O, tu mam taką fajną gablotę. Teraz udało mi się ją podświetlić po 10 latach. O, i tutaj różne znaczki. Trzeba zobaczyć, wiesz, ile jest, na jakiego modelu jest, ile na tej, na gablotce, na tej, na takiej tacce. No ale super, fajnie to się prezentuje.
No, wczoraj strzeliło 75 tysięcy subskrypcji, także dziękuję ślicznie za to. Tutaj, o, ściągnięta jest szyba i od razu inaczej to wygląda. Od razu inaczej się to prezentuje. No i dobra, i na dzisiaj kończymy. Na dzisiaj kończę, jutro będzie live. Nie wiem, jak tutaj z tymi wyprzedażami, bo też mają być, ale kiedy będą, to tego nie wiem. Do zobaczenia, miłego weekendu i mam nadzieję, że się widzimy w Poznaniu. Pod shortem będą wyniki, tam napiszę, kto wygrał zaproszenia. Trzymajcie się, cześć!